Faruś, kto cię tak przywiązał? Ja cię przywiązałem. No dobra. Chciałbym przedstawić mojego Lublinka trzy Rajzynbiksę. Ten Lublin to był kiedyś dyliżans pocztowy, dlatego jest przystosowany do przewozu ludzi, ale nie jako typowy bus, ale jako właśnie dyliżans pocztowy. Czyli jest przewidziane w nim podróżowanie pięciu osób. Silnik wyposażony w klimatyzację. Oczywiście zanim go kupiłem, już ktoś tą klimatyzację zdemontował. Wszystko klasycznie. Szybę w drzwiach okleiłem folią. A w kabinie ze zmian to jedynie tyle, że zamontowałem zbiornik do Webasto i Webasto pod fotelem. Natomiast ten cały sprzęt do... O, kubek. Natomiast ten cały... To całe ogrzewanie oryginalne zdemontowałem i jest zaślepione. Mam też kamerę cofania w lusterku, uchwyty. Aha, i tutaj dołożyłem półeczkę w kabinie na zasłony okienne, przeciwsłoneczne, termiczne. Także tak to wygląda w kabinie. Tak jak mówię, był przystosowany do klimatyzacji. Zaraz pokażę, tam z klimatyzacji to jedynie został przycisk do włączania klimy. Tutaj jest przycisk do włączania klimy. A tak to wszystko, no nie do końca standardowo, bo po wymianie silnika pierwotnie był silnik dwa cztery turbo diesel. Zamontowałem już do niego silnik dwa cztery wolno ssący, czyli nie ma problemu z turbem. Faro, nie gryź tego.
A tu nocne igraszki. Nie wiem, kto to był nawet, bo w nocy spałem. A, a tutaj się działo na parkingu. Cuda. Jestem pod kopcem wyzwolenia na parkingu. Pogoda bardzo szarobura. Zaraz pokażę dalej, co tutaj zabudowywałem. W przedniej części już pokazałem. Silnika nie będę otwierał. W silniku nie ma nic ciekawego, jest brudny. Brudny i tyle. Jedynie co to mogę pokazać, to od tej klimatyzacji już po klimie została tabliczka znamionowa. Po klimie została tabliczka. Ok. Silnik po wymianie, jak mówiłem, już otwieram. O, silnik brudny jeszcze, jeszcze go nie myłem. Andoria dwa cztery cztery C dziewięćdziesiąt, ale nie cieknie, sprawuje się świetnie. O proszę, Lublin wyposażony był w klimatyzator. Niesamowite dla mnie przynajmniej. Przebiegu ma sto tysięcy. Tyle tutaj z przodu. Kabina, na dachu dwa solary. Używane oczywiście najtańsze. Sterownik chiński też najtańszy. W tylnej części co tutaj mamy? W tylnej części samochodu mam łóżko, podwójny materac, dwa razy dziesięć. Podstawa łóżka jest wykonana ze starych mebli, z płyt meblowych. W tamtej części mam część z akumulatorami, dwa, dwa akumulatory, oczywiście też stare, używane. Tutaj jest prysznic mojego pomysłu, miotełka, w pudełkach sprzęt i tam lodówka, ale to od tamtej strony będzie lepiej widoczna. Tutaj jest pełno miejsca na nadkolach, tam wożę, tam wożę yy, napoje, takie różne rzeczy. No, tutaj jest prysznic. Prysznic działa po prostu w ten sposób, że się go pompuje Wyjmuje się słuchawkę i można się kąpać. <laughs> Dobra, spuścimy. Za dużo nie napompowałem. Mogę to ciśnienie trochę spuścić jeszcze. Dobra, zaczepimy słuchawkę z powrotem. Ok, słuchawka zaczepiona. To sobie tam stoi. Tam jest zapasowy zbiornik z ropą. I tak sobie to tutaj jeździ. Mógłbym pozamiatać, ale mi się nie chce. Tu mam skrzynki ze sprzętem. Wieszak na kurtkę. Aha, i tutaj zostawiłem tą przestrzeń. Ta przestrzeń dwudziestu centymetrów bardzo dużo daje, bo dzięki tej przestrzeni mogę się dostać bezpośrednio z samochodu tutaj pod łóżko i coś tam wygrzebać w razie potrzeby. No i druga sprawa, że druga sprawa, że w to miejsce wchodzi mi, wchodzą dwa krzesła ogrodowe, takie duże. To jest moja podpora do, do drzwi. W to miejsce wchodzą dwa duże krzesła ogrodowe, albo pakuję tam, albo tam pakuję yy, rower. Składaczek bez problemu w tyle się mieści. Już tak jeździłem. I teraz część mieszkalna kabiny. Tutaj nie wiem, czy to będzie widoczne, ale bezpośrednio na wprost wejścia, na wprost wejścia jest panel sterowania, ładowanie akumulatora. Teraz mam czternaście woltów. Panel z ogrzewania Webasto. Webasto od strony kabiny jest umieszczone pod fotelem, z tej strony za stolikiem i krzesełkami. Stolik jeździ ze, z nami zawsze. Te krzesełka też zawsze są płaskie, mało miejsca zajmują. Z tej strony mamy zbiorniki na wodę. Jest to szafka, szafka yy, łazienkowa. Dlatego z tej strony też jest do niej dostęp, tak samo jak od środka. Kran jachtowy, dwunastowoltowy. Tutaj się spływa do zbiornika, który bez problemu mogę wylać gdziekolwiek. To jest szara woda. Toaleta turystyczna. Stoi tak na środku, ale to nie szkodzi, bo służy do tego, żeby, żeby na niej też, no oczywiście wycieraczka. Toaleta służy do tego, żeby na niej też sobie przysiąść.
Tak, ławka, ławka tapicerowana z oparciem dla dwóch podróżnych. Miejsce fabrycznie przygotowane do podróżowania dwóch osób. Z przodu trzy osoby, kierowca i dwóch pasażerów. Z tyłu, z tyłu dwóch pasażerów, razem pięć osób i tak Lublin jest zarejestrowany jako pięcioosobowy. Tutaj mam standardowo zasłonkę, żeby się oddzielić przed wzrokiem ciekawskich. W oknie też jest zasłonka. Faro, nie gryź tego, widzę cię. Nie gryź sznureczka. Chodź do środka, chodź. Chodź do środka, chodź. No chodź, chodź. No ślicznie. Ślicznie, tak. Tam ci się o kapeć zahaczyło. No, dobra. Chodź do środka. Okno folią jest nie tyle przyciemnione, przyciemnione, co to jest folia lustrzana. Szafka łazienkowa. Bez problemu. Z tej strony jest do niej dostęp. Tutaj jest półeczka. Półeczka na różne gospodarcze rzeczy. No i dostęp do trzech zbiorników, które są dostępne też po odsunięciu drzwi. Teraz przejdźmy znowu do łóżka. Łóżko ma szerokość stu dwudziestu centymetrów, długości stu siedemdziesięciu centymetrów. Na skos i wtedy nie ma problemu ze spaniem. Mam tutaj pomontowane różne gniazdka, bezpieczniki. Wszystko ma swoje przeznaczenie. Ten sterownik ładowania akumulatorów, no to nie jest najgorszy. Działa bardzo dobrze, ale w temperaturach do trzydziestu pięciu stopni Celsjusza. Kiedy w busie było trzydzieści siedem stopni Celsjusza latem w upałach, to sterownik niestety przestawał działać i świrował. Nie wiem, jak to się odbywa w innych sterownikach. Lodówka. Tutaj jest, nie wiem, czy to będzie widać, mogę go włączyć. Przetwornica dwieście dwadzieścia woltów, dwa tysiące watów. Lodówka bierze osiemset. Standardowa lodówka hotelowa. Nic tu za bardzo nie ma, mleko tylko. No i teraz jest wyłączona, bo na dworze jest dosyć chłodno. Ale działa, sprawdza się. Można mieć chłodne napoje, żywność się nie psuje.
Tam są te akumulatory i sterownik i przetwornica, tak jak mówiłem. No i wszelkie, wszelkie gadżety nasze, to znaczy gadżety, jedzenie, naczynia, to wszystko mieści się w pudełkach. W tamtej części już pokazywałem. Tutaj jest moja podróżna skrzynka. Ja pakuję się do takiej skrzynki swoje rzeczy, swoje ciuchy. Nie zabieram nic innego. Książka, ubrania, to co mi potrzebne. Poza tym kurtkę i tak mam wywieszoną. Dres do spania mam na łóżku. Tutaj poprzyczepiane ikeowskie pojemniki yy, tych, jak to się nazywa, śpiworów używam starych, P R L-owskich. Są bardzo ciepłe. Przy teraz jak nocami jest osiem stopni, wytrzymują bez problemu. Kuchenka. Ja używam butli kilogramowej. Dla mnie wystarcza. Mam ją tutaj zapakowaną w pokrowcu. Butlę trzykilogramową. Grzeję w niej wodę, na niej wodę, coś tam mogę sobie ugotować. Wiem, ile mam gazu. Też nie sprawia mi problemu. Natomiast żona używa tej cudownej kuchenki, która dla mnie jest no niezbyt funkcjonalna. Ja wolę używać tamtej. Tutaj są pod siedzeniem miski dla psa. Gaśnica oczywiście pod ręką, wyprowadzenie. Śmietnik tutaj jest, wyprowadzenie, wyprowadzenie ciepłego powietrza z webasta, które tam jest umieszczone pod stolikiem, jak już mówiłem, osiem kilowatów, to znaczy no pięć do ośmiu kilowatów. Na samo, na tego, na Lublina jest to za dużo, ale wolałem przesadzić niż za mało dać ogrzewania. O czym jeszcze zapomniałem? Zapomniałem być może o wywietrzniku. Wentylator zasysająco wypychający, wiewno-nawiewny. Działa bardzo dobrze. Faro, widzę cię, jak gryziesz to. Faro, zostaw! Waruś! No co ty chcesz? Gdzie chcesz iść? Gdzie pójdziesz? Sam? Gdzie pójdziesz? No. Dobra. Faro podróżuje w transporterze, przypięty pasem bezpieczeństwa. Nasze nieśmiertelne pudełko z, no, z chusteczkami higienicznymi. No i tak jak mówiłem, mam kamerę wsteczną. Jeszcze zapomniałem pokazać, gdzie znajduje się z tyłu przy tablicy rejestracyjnej.
Tutaj są nasze podróżne pamiątki. Aha, jeszcze z takich rzeczy, które zamontowałem w samochodzie, to górna półka nad drzwiami. Tutaj znajdują się pudełka z kawą, herbatą, cukrem, pojemniki na przyprawy. A z tej strony też, z drugiej strony nad ławeczką, musicie mi uwierzyć, bo nie wiem, czy to widać. Nad półką też jest karma dla Farusia i różne pojemniki, półka, druga półka. Naczynia są w skrzynce z blatem. Tacka niezbędna, bardzo się przydaje. Toaleta już mówiłem chyba. Lodówka. Dostęp do wszystkiego jest. Łóżko, tak jak mówiłem, zbudowane z płyt meblowych, używanych, starych, to co było w domu. To, te elementy, to są półki po prostu położone z mebli, położone poziomo, troszkę wycięte na nadkola i na to są położone dłuższe deski na metr siedemdziesiąt, podparte w środku, podparte tutaj w środku deską, żeby się nie załamały przypadkiem. Podwójny materac. Faruś, chodź do środka, chodź. Chodź. No, ktoś przyjechał. I tyle z mojej relacji o Lublinie spod Kopca Wyzwolenia. Dziękuję.